Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na horoskop na sierpień. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku lwa, znak słoneczny, ascendent, księżyc, znak wedyjski, to jest czytanie dla Was. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy, sprawdzimy Waszą sytuację w sierpniu. Także drogie lwy, dla wszystkich osób spod znaku lwa, zaczynamy od Was. Wszystkiego dobrego dla osób mnie słuchających. Macie urodzinki, to jest Wasz czas. Sprawdzimy główną energię na ten czas, na sierpień dla Was. Waszą sytuację w sierpniu, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli co doprowadziło do tej sytuacji, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Sprawdzamy, drogie lwy. Zaczynamy od głównej energii. Tutaj w sierpniu, to jest bardzo dobra energia, w sierpniu jakaś sytuacja się rozwiąże, wyklaruje się coś. Znajdziecie rozwiązanie, jeżeli macie taką sytuację, że teraz myślicie nad czymś, głowicie się, nad, chcecie się, chcecie rozwiązać jakąś sytuację, być może z kimś macie na przykład jakiś, myślę, że to może być problem, to jest coś, co wam tak jakby nie daje, nie daje spokoju, czyli tutaj znajdziecie rozwiązanie, czyli albo całkowicie ta sytuacja się rozwiąże, albo dojdziecie do wniosku, że to nie jest coś, nad czym warto tak jakby się zagłębiać, nie warto w to się aż tak angażować. O, tak też może być. Czyli albo jedno, albo drugie po prostu. To rozwiązanie być może będzie takie, że dojdziecie do wniosku na przykład, żeby, żeby to szło dobrze, to należy zrobić tak, tak i tak. Lub też tutaj są lwy, które dojdą do wniosku, że ta sprawa nie wymaga aż tyle mojego czasu, aż tyle mojej energii. No i nadzieja. No ja tak, słuchajcie, czuję, że tutaj jest coś, co być może w coś się lew angażuje, a co zdacie sobie z tego sprawę w sierpniu, że tak jakby nie do końca to jest wasza sprawa. O, czyli pomagacie być może komuś, być może komuś właśnie wysłuchujecie komu, kogoś, albo staracie się rozwiązać jakąś sytuację, która nie dotyczy was aż tak bardzo i być może pomożecie, owszem, jeżeli, jeżeli tutaj takie, bo to jest, jest taka energia, to jest możliwe, ale też zdacie sobie z tego sprawę, że to was dużo czasu, być może waszego czasu pochłania, waszej energii i wraca też, to też jest dobra energia, wraca do was nadzieja, czyli bardziej w sierpniu, myślę, że tak może w drugiej połowie zaczniecie się ukierunkowywać bardziej na swoje życie, na siebie. Wasza sytuacja?
Paź mieczy. Fajna energia tutaj dla lwa. Prawdopodobnie się będziecie czegoś nowego uczyć, czegoś nowe, nowego dowiecie się o sobie na przykład, czegoś nowego dowiecie się na temat jakiejkolwiek, na przykład jakiejś osoby. To też może być taka sytuacja, że poznajecie kogoś nowego. Czyli coś nowe, coś, ktoś was zainteresuje, ktoś was zaintryguje, coś was zaintryguje, tak jakby coś, to może być jedno też z drugim, czyli poznajecie nową osobę i to na przykład ta osoba interesuje się czymś, co jest dla was nieznane. Teraz to powiemy. Siedem denarów. Odrodzenie. To jest dla was to zainteresowanie właśnie jakąś nową sytuacją albo kimś nowym, to, drogie lwy, to jest dla was taka, taka ożywcza energia. I być może dlatego tutaj jest ta główna energia taka, że przekierujecie tą uwagę, którą kierujecie na sprawy jakieś związane z kimś, bardziej na siebie. Tutaj lew postawi bardziej na siebie, bo ktoś was zainteresuje. Długo na to czekałyście, długo na to czekaliście, ażeby, żeby ktoś was aż tak bardzo zaintrygował, zainteresował lub też coś, żeby was tak, albo tak jak mówiłam, jedno z drugim może być powiązane. Odrodzenie to jest taka karta, że po prostu budzicie się na nowo. No teraz zresztą jest wasz czas, czyli no w sierpniu będziecie się po prostu tak jakbyście się budzili z długiego snu. Taka jest sytuacja. Zobaczymy, jakie są przeszkody. Rycerz kielichów. Na przeszkodzie może być to, że tutaj, jeżeli to jest osoba, która was tak zainteresuje, zaintryguje, że to jest ktoś, kto... Hmm, albo jest tak, że ta osoba intryguje nie tylko was, czyli to jest ktoś, kto po prostu, jeżeli się uśmiecha, to, to i do was, i do wszystkich innych osób, czyli to jest ktoś, ja to bym nie odbierała tak, że to jest ktoś, kto jest niestabilny, tylko to jest ktoś, kto po prostu ma taki urok. Czyli tutaj lew będzie się być może nad tym zastanawiał, bo ktoś was tak, to jest taka energia, tak jakby od dawna was aż tak bardzo ktoś tak mocno za nie, nie zainteresował. Dawno już nie poczuliście właśnie tego, tego takiego kliknięcia, no czegokolwiek tutaj, tego dawno nie było, a teraz to po prostu jest. A na przeszkodzie to jest to, że, że to jest ktoś, kto po prostu, no ta osoba ma taki urok, ma taki, ma taki czar. Rycerz denarów, paź kielichów. To może być, słuchajcie, też tutaj tak teraz poczułam, że to jest ktoś, kto nie jest taki bardzo dostępny. Nawet jeżeli to jest osoba, która po prostu uśmiecha się do wszystkich, jest miła do wszystkich, po prostu ma taki, tak jak mówiłam, ma taki urok, ma, ma taką, taką wibrację wokół siebie, to rycerz denarów, paź kielichów mówi o tym, że nawet jeżeli tak jest, to to jest ktoś, kto tak łatwo nie dopuszcza ludzi do siebie. Nie jest taki dostępny i to jest na przeszkodzie. I jest paź kielichów, tak jakby w was się taka wola trochę walki wam załączy lub też, żeby pokazać, że W tych, wśród tych różnych osób jestem też ja. Lew będzie chciał po prostu pokazać, zatrzepotać grzywą, po prostu, żeby, ta, żeby ten człowiek dojrzał was wśród na przykład tłumu. Tak też może być. Może to, może to o to chodzi, że spotkacie kogoś, gdzie po prostu jest wiele osób i będziecie chcieli jakoś zaistnieć, tak żeby ktoś was dojrzał, bo tu jest rycerz kielichów, rycerz denarów. To jest taka energia, tak jakby ten człowiek, który was tak zainteresował, to też może być ktoś po prostu, nie wiem, może jakiś naukowiec albo ktoś sławny, ktoś, kto się czymś zajmuje i ma na przykład dużo fanów, tak też może być. To jest ktoś, kto tak jakby dla ludzi jest inny, ale w domowym zaciszu, zobaczcie, to już jest inna osoba. I trzeba będzie się tak jakby, wy sobie też zdajecie z tego sprawę, że trzeba będzie się postarać, żeby, to jest, żeby, to, żeby ta osoba was dojrzała i żeby zobaczyła tak jakby coś więcej też w was. No to czyli tak ciekawie. Wasze myśli, rycerz buław. No z chęcią podejmiecie się tego wyzwania. Tutaj ja tak mocno, słuchajcie, czuję, że to jest ktoś, kto się zajmuje też jakąś dziedziną, na przykład, która was dodatkowo interesuje. Na samym początku już o tym mówiłam. Czyli tak jakby jedno z drugim. I ta osoba was zainteresuje, ale to, czym ta osoba się interesuje lub zajmuje, też was zainteres- zainteresuje, zaintryguje. Czyli tutaj to jest tak jakby was, takie macie myśli, taka podwójna korzyść dla was. Czyli z jednej strony chcecie słuchać to, to na przykład tego człowieka, chcecie się jeździć na jego wykłady, o może coś takiego, ale też z drugiej strony chcecie go poznać prywatnie, czyli i tak, i tak. No dużo działania, taka, takiej chęci do działania. Ja właśnie tak jak wcześniej poczułam, że być może lew już dawno tego nie czuł, już tego dawno nie czuliście. Teraz do was przyszło. Rycerz mieczy. Dziesiątka buław. No zobaczcie, jakie macie myśli. Król mieczy, no. Tutaj jest, jest, no jest w was taka, taka, ja się nawet tak uśmiecham, ale to jest taka, taka chęć walki, chęć po prostu, ja się tak łatwo nie poddam, tu jest takie macie myśli, ja się tak łatwo nie poddam po prostu. Będę, będę mimo zmęczenia, mimo na przykład tego, że nawet jeżeli to, bo to są twoje, wasze myśli, nawet jeżeli to będzie długo trwało i nawet jeżeli muszę, będę musiał dać z siebie więcej, no to nie poddam się tak łatwo, Król Mieczy. To jest właśnie, to jest ktoś, kto jest dla was warty tego, żeby poznać tą osobę bliżej. Przeszłość, która doprowadziła do tego? Trójka buław. Myślę, że przyszedł do was taki czas, że po prostu postanowiliście, żeby w waszym życiu zaistniało, żeby, żeby zadziało się coś więcej. Tutaj jest, jest taka energia, że lew postanowił patrzeć w przyszłość, a nie w przeszłość. Przeszłość zostawić tam, gdzie ona jest, całkowicie za, a skierować się tylko w stronę przyszłości. I dlatego tutaj jest właśnie nowa energia, ktoś całkiem po prostu nowy, ktoś, kto was zainteresował. Bo taka jest, bo to jest, to jest to, co doprowadziło do tej sytuacji, właśnie, że przeszłość zostawiliście jak najwięcej w przeszłości i w stronę nowego.
Paź denarów, no. Nowa, świeża energia dla Was, słuchajcie, bardzo dobre czytanie macie. Paź denarów. Hmm. Zaczęliście być może robić jakiś biznesplan, może gdzieś tu pojadę, może nawiążę nowe znajomości, może poznam właśnie kogoś nowego, sami po prostu się otworzyliście na świat. Teraźniejszość. Król denarów. Myślę, że teraźniejszość w tej sytuacji, zobaczcie, ile jest kart osobowych. Bardzo, bardzo dużo, naprawdę. Jak na początek czytania jest bardzo dużo ludzi. Czyli tutaj myślę, że to są, że to jest właśnie proces poznawania się z tą osobą, czyli wy przechodzicie przez różne fazy, czyli pojadę, zobaczę, ale nie poddam się, nawet jeżeli będzie lało, nawet jeżeli będzie wiało, to i tak pojadę, nawet jeżeli nie będzie mi się chciało, to i tak pojadę, żeby, nie wiem, zobaczyć, żeby posłuchać, żeby zaistnieć. Tutaj te są te karty też mówią o was, jak do tego doszło. A tutaj te, w teraźniejszości jest, myślę, że jesteście już na tym, będziecie na tym etapie, że to jest ktoś, kto was po prostu zauważy, dostrzeże, zobaczy, że jesteście, że jesteście, że po prostu, że interesujecie się tym, co ten człowiek ma do powiedzenia, tym, co, co robi, jaki jest. No z jakiegoś powodu, słuchajcie, ja robię czytanie dla lwa, ale tutaj jest pokazane, że was to onieśmieli. Zobaczcie, w teraźniejszości jest po prostu jest dziewiątka mieczy, jest taka energia, ósemka mieczy i ósemka kielichów. Co, no to co ja mam teraz zrobić? Bo to jest ktoś, kto po prostu pokaże wam, yy, no to dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś, to może, może zrobimy coś razem, może, może się poznamy. Taka, poczujecie taką naprawdę silną energię i was to takie, przynajmniej na początku, słuchajcie, tak was to wybije z rytmu, bo tutaj lew jest, nasta- był nastawiony na to, że przyjdzie mu długo na przykład starać się, żeby, to, żeby ta osoba dostrzegła was, tak jakby nastawiliście się na to, a dosyć szybko to przyjdzie i was tak troszkę zdezorientuje. No to co teraz? To ja nie wiem, to ja nie, chyba nie jestem na to gotowy, chyba nie jestem na to gotowa, chyba po prostu nie wiem, co mam teraz zrobić. Dziewiątka kielichów mówi o tym, że no przełamiecie to i zaczniecie się tym cieszyć, ale, ale pierwszy moment będzie taka, takie lekkie nawet przerażenie. To co teraz? Co teraz? To co ja mam, co ja mam ze sobą zrobić? Jak, jak to, jak to będzie wyglądało? No ale jest radość. Perspektywy w tej sytuacji. Siódemka mieczy. Tak jakby, słuchajcie, no ktoś z tej przeszłości, którą tutaj postanowiliście zostawić za sobą całkowicie po prostu i patrzeć tylko w nowe, no to ktoś z tej przeszłości yy, tak nie postanowił.
Tutaj jest y, pokazane, że słuchajcie, że ta nowa wasza znajomość, ta nowa wasza, wasza relacja, to myślę, że to, jest, że to będzie znajomość, przynajmniej tutaj w sierpniu tak się pokazuje, zaczyna naprawdę bardzo dobrze wyglądać. Będziecie poznawać swoje życie, czyli będziecie przechodzić przez różne etapy. Myślę, że to jeszcze nie jest, być może idzie to w stronę związku, ale to jest póki co znajomość, nawet, nawet jeszcze może nie relacja, tylko bardziej będziecie poznawać siebie, jak wygląda wasze życie, jak wygląda życie tej osoby, jak się zachowujecie, jak się na przykład, kiedy spędzacie czas wolny, a co wtedy robicie, kiedy, jeżeli praca, to wtedy w jakie dni i tak dalej. No po prostu taką, taką, taki świat codzienny będziecie swój poznawać i to jest dobre, to jest zwycięstwo. Czyli tutaj nawet jest tak lew, że nie będzie chciał tego za bardzo przyspieszać, tylko to jest dobry etap. No a ta siódemka mieczy, no tutaj jest ktoś, kto, no kto was, o was nie może zapomnieć. Sprawiedliwość, szóstka denarów. To jest taka energia, słuchajcie, tak jakby ktoś was, o was nie, nie będzie mógł zapomnieć i nie może o was zapomnieć. To jest w przeszłości, ale mocno jest to pokazane, że w momencie, jak tutaj lew się właśnie otworzył na kogoś nowego i poszedł w coś nowe, to jest taka nowa, tak to czuję, nowa, mądra energia, taka fajna. To z przeszłości po prostu jest ktoś, kto, bo tutaj się nic nie zmieniło, sprawiedliwość, ale jest jakaś, jakaś sytuacja jest niezakończona, czy to rodzinna, słuchajcie, czy romantyczna, jakakolwiek. Jest coś, co jest niezakończone i to jest ktoś, kto po prostu, jeżeli ma potrzebę, jeżeli jest w potrzebie, a będzie, no to to po prostu zawita u Was. Wasze nastawienie. Wisielec. Tak nawet jest tutaj ym, tak pokazane, że ta nadzieja właśnie, która wraca do Waszego życia, bo ktoś Was tak bardzo zainteresuje, to nawet spowoduje to, że nie będziecie chcieli tak przyspieszać tego, tylko niech to trwa. Niech to trwa, niech to się tak rozwija powoli, tak jakby cieszyć się samym faktem, że, y, że właśnie przyszło do Was coś nowego, jakieś zainteresowanie, nowa osoba, co za tym idzie, pewnie y, też będziecie po prostu interesować się w tak, takim bardziej ogólnie tym tematem, poznawać nowe osoby, czyli takie macie nastawienie, niech to trwa, nie chcę nic przyspieszać. Trójka denarów, mhm. Trójka mieczy, czwórka denarów. Faktycznie będziecie poznawać nowe osoby, ale to cały czas jest pokazane, że to jest taka energia na poziomie ym, takiej, jesteśmy koleżankami, jeszcze nie przyjaciółmi, to są taką, wszystko to będą takie znajomo, znajomości, ale jest, jest trójka mieczy i czwórka, czwórka denarów. Ym, Tak jakby jest lew, który wie, że ta osoba w przeszłości, która jak ma potrzebę, to, to się odzywa, że to jest ktoś, kto mógłby wam to po prostu um, zabrać tą radość albo um, w jakiś sposób y, zepsuć to po prostu, bo to jest y, takie macie nastawienie, zatrzymam to dla siebie. Komuś, nie powiem o tym komuś, to będzie tylko po prostu moje. Czynniki zewnętrzne. Kapłanka. Tutaj, słuchajcie, jest taka energia, że to jest, że to jest ktoś po drugiej stronie, kto wie, że w tym wszystkim jest coś więcej. Że być może od początku było coś więcej, że połączyło was coś więcej. Jakaś magia. Czwórka kielichów. Ósemka denarów. As kielichów. No właśnie, że tutaj na zewnątrz jest ktoś, kto po prostu ma takie poczucie, że właśnie na was czekał, na, właśnie na was czekała. Taka jest energia, ta osoba na was czekała i dlatego jak już tutaj jest, że was dostrzeże, no że się spotkacie tak bardziej, będziecie już po prostu wiedzieć, że jesteście dla siebie, w tej samej energii będziecie, będziecie tak zbliżeni energetycznie do siebie, to to jest ktoś, kto po prostu od początku będzie czuł, że, że jest w tym coś więcej, że to może zadziałać, że to się może udać, że, że to jest szansa na miłość, że to jest szansa na przyjaźń, że to jest szansa na uczucie. To jest ktoś, kto poczuje to od samego początku, że właśnie, że jest w tym wszystkim coś więcej, że to jest, że właśnie na was czekał, że, to, że trzeba nad tym pracować, trzeba o to dbać. Taka jest energia z zewnątrz, czyli bardzo dobra. Wasze nadzieje lub obawy. Cesarzowa. No macie nadzieję, że, że tak, że to faktycznie, że to będzie coś, co, przy czym zatrzymacie się na dłużej. Znajomość, która się rozwinie, że po prostu, że zostaniecie w tym na dłużej. Jeżeli to jest zawodowo na przykład gdzieś, to też taka może być ta sytuacja, to zostaniecie tam na dłużej, że to, że to będzie wasze miejsce. Taką macie nadzieję. Bo już tutaj, już, już u Was w sierpniu będzie takie poczucie, że jeżeli to by się zakończyło, na przykład jeżeli by jednak gdzieś Wam się te drogi rozeszły, to już Wy wiecie, że będziecie odczuwać brak tej osoby. Już będziecie w energii braku. Na tyle to będzie takie, takie ważne, na tyle to będzie takie istotne i na tyle to poczujecie, że po prostu, że będziecie chcieli Królowa Mieczy moc. Tutaj też jest taka właśnie nadzieja, takie uczucie w Was, że ja też chcę nad tym pracować, że to jest coś, co jest dla mnie warte tego wysiłku. Umacnia Was to. Rezultat. Paź buław.
Tutaj rezultat to jest taka karta, która tak jakby mm, przypomina o tym, że to jest właśnie wszystko na etapie y, takiej znajomości, bo paź, to jeszcze nie ma tego ruchu, że to jest, że to jest fajne, bo to jest wszystko nowe, ale to jest dopiero sam początek. Ale jest. As denarów, dziesiątka mieczy, szóstka kielichów, piątka mieczy, dwójka mieczy. No tutaj ta przeszłość weszła, zobaczcie. Tutaj wprost, słuchajcie, karty y, drogie lwy mówią o tym, że mm, Paź buław i as denarów to są dwie karty, które mówią o tym, że może być z tego coś więcej. Jeżeli zawodowo, to, ta, to, jest, to może być praca, w której zostaniecie na dłużej. Jeżeli to jest znajomość, to, to faktycznie na wielu y, dziedzinach życia się będziecie po prostu tak jakby zgadzać. Czyli tak jakby to jest właśnie ktoś, co robi też, zajmuje się czymś, co Was bardzo interesuje. Czyli na tutaj to będzie takim, taki po prostu taka sytuacja, gdzie, gdzie Was pochłonie tak jakby życie też tej osoby, będziecie też być może chciały, chcieli podobnie żyć jak ta, jak ta osoba, czyli jeżeli to jest ktoś, kto na przykład zdalnie pracuje i podróżuje, to to Was to też pociągnie, czyli as denarów to może być dla Was też zawodowy początek, ale też relacyjny początek. Ale to słuchajcie, no ale też się wbiła ta osoba z przeszłości, ta tutaj, no, no jest, jest dziesiątka mieczy, jest szóstka kielichów, piątka mieczy, dwójka mieczy, już tak dołożyłam diabeł i kochankowi, ale wszystkie te karty mówią o jednym, że, że to jest więź, która jest nie, nieprzerwana, nieurwana, niezakończona. I w związku z tym, że to jest niezakończone, to to jest ktoś, kto będzie po prostu no, trzymał się Was. Cały czas to połączenie energetyczne z tą osobą z przeszłości macie dosyć silne i nawet jeżeli tutaj jest lew, który chce iść w coś całkiem nowego, jest na to piękna szansa, to po prostu będziecie czuć energetycznie, że jesteście z kimś no tak spętani nawet. Teraz też dołączymy, dołożymy radę tutaj i radę tutaj. No tutaj jako rada, słuchajcie, jest as mieczy i piątka buław, czyli mówi tarot o tym, żeby, drogi lwie, zawalcz o to. Zobaczcie, jest, są dwa, dwa asy i tu jest as kielichów z zewnątrz od tej osoby, czyli zawalcz o to. To jest, to jest coś, o co, o co warto zawalczyć, czy zawodowo, czy relacyjnie po prostu. To jest, to może być nowy etap całkiem w waszym życiu. Naprawdę, tak się tu pokazuje, czyli warto o to zawalczyć, naprawdę. A tutaj jest słońce i królowa kielichów. Rada jest taka, żeby, bo tutaj taki wyszedł taki ciężki, ciężkie te karty. A rada byłaby taka, żeby zobaczyć to, że to jest ktoś, kto, z kim wy jesteście połączeni, ale z jakiegoś powodu też was kiedyś z tym człowiekiem coś łączyło.
Żeby spróbować to dostrzec. Te dobre strony, te dobre momenty. Dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów to mówi o tym, że, że będzie tylko lepiej, że idziecie w stronę, w stronę dobrobytu. Czyli tak by wynikało, że tutaj ktoś, kto jest powiązany z wami energetycznie, to być może tylko wy będziecie odbierać to jako po prostu jaki, jako taki balast w waszym życiu, bo to chcecie się odciąć już od tej przeszłości, a to jest jednak ktoś z waszej przeszłości, ale tarot właśnie tak jakby przypomina o tym, że jednak coś cię z tym człowiekiem kiedyś łączyło, były też te dobre chwile i że może nie patrzeć na to w taki sposób, może to nie jest energia kogoś, kto wam chce tak całkowicie zabrać to nowe, przeszkodzi w ty-, przeszkodzić w tym, może tylko wy na to tak patrzycie. Bo ta dziesiątka denarów też jako taka główna rada pomiędzy tymi sytuacjami mówi, mówi o tym, że, no, że będzie wam dobrze. Odpowiedź na wasze trzy pytania, jakiekolwiek by one nie były. Numer jeden, numer dwa, numer trzy. Odpowiedź numer jeden. Tutaj jest ym, piątka, czyli to są zmiany. Jest, jest Jowisz, jest, jest też takie przesłanie, żeby, żeby się zatrzymać i wsłuchać swoją energię i podążać za nią. No. Odpowiedź numer dwa. Tutaj jest, tak, takie jest przesłanie dla Was, że to, co wy, to, co wy dajecie do wszechświata, jaką intencję, to dostajecie od wszechświata. Dosłownie, czyli to jest wasze odbicie, czyli to, czego chcecie, tego dostajecie, to dostajecie w życiu. Odpowiedź numer trzy to jest numer jeden. I tutaj jest jeden dzień, jeden, jeden tydzień i jest przesłanie takie, że być może coś idzie za szybko. Chociaż tutaj, no, może to nie jest, bo może to nie jest odnośnie czytania, bo tutaj jest taka, jest taka energia, że tak trochę za szybko coś idzie. O. Drogie lwy, wszystkiego dobrego, wszystkiego co najlepsze dla Was, yy, Wam życzę. Dajcie mi znać oczywiście, co, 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 co to czytanie Wam dało, jak to z Wami rezonuje. Miałabym tylko taką prośbę, żeby, żebyście właśnie w, jeszcze w sierpniu przesłuchali jeszcze raz, bo ten sierpień się dopiero zaczyna, te energie się będą zmieniać, więc warto zajrzeć jeszcze w ciągu miesiąca. Wiem, że, wiem, że są osoby, które tak robią i to jest naprawdę dobre, żeby zobaczyć, bo teraz to, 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 o czym wszystkim mówiłam, może się jeszcze nie zadziać. Teraz możecie być na przykład na etapie zajmowania się rozwiązywaniem spraw, które dotyczą innych. Możecie być na takim etapie, a ta nadzieja do Was przyjdzie w sierpniu, więc dlatego warto zajrzeć. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję.